Hejka widzowie, mamy odcineczek z robienia osiemdziesięciu N K, także pierwsza partia mieczy po, nie wiem, po chyba iluś tam N K. Mamy trzydzieści misagów wypadło na razie. Sprawdzamy, co tu mamy. Może otworzę sobie kosz, to będzie szybciej. pięć, trzydzieści może zostać, trzy, piętnaście, dziesięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dziesięć, dwa, dziesięć, dziewiętnaście, sześć, dziesięć, jeden, sześć, dwa, sześć i siedem. Także na razie to leci do kosza, a te parę rzeczy zostawiamy. Hej, wracamy po e, trochę więcej tych N K. Nie wiem, ile tutaj raz. szesnaście od ostatniego momentu sak wypadło, także e, sprawdzamy, czy coś dobrego. Zaczynamy od jeden procent, dwa procent, osiem procent, dwadzieścia dwa procent, osiem, dwa, cztery, siedem, ostrzy norny może zostać, siedem, czternaście, osiemnaście, osiem, dziesięć i trzy, czyli sam syf. No to widzimy się za chwilę. Hejka, zostało jeszcze pięćdziesiąt osiem N K, także sprawdzamy, co tutaj dropło. jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dziesięć, jeden, jeden, dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia pięć, dwa, dziewięć, cztery, sześć. Wyczyść kogoś, tu nie ma nic dobrego na pewno. Nie ma. sześć, o, sześćdziesiąt trzy, jest pierwsze coś dobre. dziewięć i jeden. Także odkładamy sześćdziesiąt trójkę, no całkiem spoko. I zaraz widzimy się dalej. O, i mamy kolejną partię mieczy. Także sprawdzamy. jeden, dwa, dziewięć, siedem, siedem, jeden, dwadzieścia, osiem, sześć, osiemnaście, jeden, jeden, sześć. No i czyścić. sześć, jeden, pięć, osiem, jeden, jeden. Chyba najgorsza partia, tragedia. No to zaraz się zobaczymy. No i hejka, mamy kolejną partię mieczy. Zaczynamy od dwadzieścia pięć, jeden, osiem, jeden, jeden, dziewięć, siedem, trzy, dwa, jeden, dwa, cztery, osiem, osiemnaście i pięć. Super. I mamy kolejne itemy. jeden, dwa, jeden, sześć, siedem, trzy, dwanaście, jeden, cztery, jeden, dwadzieścia pięć, sześć, sześć, jeden, osiem i spodnie Sif. Hejka widzowie, mamy kolejne mieczyki. jeden, czternaście, jedenaście, dwadzieścia siedem, pięć, dziewięć, jeden, trzy, dziesięć, dziewięć, piętnaście, jeden, dwa, jeden, trzy, piętnaście, jeden, dwadzieścia dwa, siedem, czternaście, dziesięć.
Kolejne miecze do kosza, także cztery, dziewięć, jeden, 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 siedem, cztery, jeden, czyścić, pięć, dwadzieścia pięć, cztery, trzynaście, sześć, pięćdziesiąt trzy, no jest coś w miarę, jeden, sześć, dziewięć. A, to jest moja, dobra, to nawet to nie dropo, no to nieźle. Hejka widzowie, i chyba mamy ostatni właściwie już taki sprawdzanie tych mieczy, bo jeszcze zostało mi tylko cztery N K, także yy, nie wiem, no dużych procentów nie ma. To już miałem, ciągle mi to bejtuje, bo już to dawno miałem. O, jest K S pięćdziesiąt trzy, tego nie miałem. dwadzieścia cztery, jakiś jeden, sześć, dziesięć, dziesięć. To miałem. Czy jeszcze, o, jeszcze to do kosza. No, dobra, to na tyle. No i widzowie, ostatnie mieczy, także sprawdzamy cztery, pięć, cztery, jeden, cztery, pięćdziesiąt trzy, którą mam i którą sprawdzam tu raz, cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i dwa. Także widzimy zaraz po- No i cześć, witam was, moi drodzy, w podsumowaniu całego dropu. Także z osiemdziesięciu N K mamy y, dwieście sześćdziesiąt dwie sakwy, czyli dwieście siedemdziesiąt sakiew, przepraszam, czyli około tak trzy kropka cztery sakwy na jedno N K. Możliwe, że kilku nie policzyłem, to jest nawet bardziej niż możliwe, a raczej pewne, bo trochę tego jednak było. No i z dropów, jak widzimy tutaj, no najlepszy to jest pięćdziesiąt trzy K S i K S sześćdziesiąt trzy, czyli jakoś bez szału, w sumie też spoko. A potem mamy z takich innych itemów to ostrze Norny i spodnie Norny i spodnie Sif. I spodnie Sif są chyba najbardziej wartościowymi itemem z tego wszystkiego, bo one są potrzebne do ulepszania bransolety Polifema, czyli obecnie najlepszej bransolety, jaką możemy sobie zdobyć na serwerze. A bransoleta jeszcze w dodatku ma najwięcej damage'a, czyli najlepiej się ulepsza, czyli chyba te spodnie są warte dużo kasy. No, także właściwie jestem zadowolony, mimo że z procentówek nie ma jakoś świetnie, ale ja te N K praktycznie i tak mam za darmo sobie awczę krew na orkach. Także spoko. Z szkatułek tych niebiańskich nie wypadło totalnie nic ciekawego. Tam otwarłem chyba z sześć staków, oprócz tych biletów, co tu widzicie. No. Także to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.